Rzeczywiście jesteście jak brat i siostra.
A, czyli mi nie wierzycie, tak? Ja jestem Madame Róż i wam to udowodnię!
A! Daj spokój, co ty robisz?
No chyba cię porywam, braciszku, bo ja jestem paskudna Madame Róż.
Ale hej, myślałem, że się lubimy.
Ja też, ale widocznie udawałam, bo jestem paskudna, a ty się dałeś nabrać.
Ale, bo ty jesteś dla mnie jak taka siostra.
Ech, Bestia, błagam cię, musisz do niej dotrzeć!
E? Słuchaj mnie, nie wiem skąd nagle te dziwne zapędy, ale to nie jesteś ty.
A skąd możesz wiedzieć?
Bo tylko przy tobie nie czuję się jak zielona nie wiadomo co, dziewczyno, i wiem, że masz dobre serducho.
A pewnie, że mam dobre serducho. <laughs> Bardzo przepraszam, to nie jestem tą waszą Madame Róż. <laughs>
Oj, nie jesteś, kochanie, nie jesteś!
Byłaś tu przez cały czas?
Ukrywałam się tuż pod waszymi siedziskami.
Okropna.
Już jutro o tej porze całą pizzę świata zastąpią wyśmienite pierogi i barszcz.
Nie ujdzie ci to na sucho!
Ależ ujdzie, kochanie, bo kto mnie, powiedz, powstrzyma? <laughs>
Puszczaj ich, ty paskudna zagraniczna damo!
Mowy nie ma! Tytani nie byli mnie w stanie powstrzymać, więc i wy nie macie szans!
A to się jeszcze okaże, przepani!
Tytani płci przeciwnej wio!
Ale silna! A jaka zręczna! I te dłonie w normalnym rozmiarze.
Ale fajny chłopak.
Mazaratce Triontinto!
Męska wersja mnie robi wrażenie!
Łaku, łaku, ciomo!
Niczego sobie, osobnik.
Tak jest, dziewczyno, o to chodzi!
Piękna robota!
Tytani płci przeciwnej! Jesteście naprawdę wspaniali! A ty to już zwłaszcza. Brrr.
Super wielkie dzięki za pomoc, kiedyś się może odwdzięczymy.
O!
Cieszę się, że się poznaliśmy, bracie.
Ja też. I już nie jestem największym dziwadłem na świecie. Niezły numer, co?
Niezły numer. Hej, bo coś mi przyszło do głowy. Jak ja nie jestem Madame Róż, to może ty jesteś?
A! Jestem?
A jesteś?
Może i jestem. To staję się teraz paskudny i wszystkich połykam, da!
Hej, a wiesz, że ty byłeś dla mnie jak brat.
Dziwadła.
Dziwadła.